Jeśli kliknąłeś w ten film, to na pewno kochasz zanurzyć się w fantastyczny świat gier komputerowych. Steam ze swoją ogromną biblioteką jest dla wielu z nas bramą do tej rozgrywki. Ale co zrobić, kiedy portfel świeci pustkami, a chęć na nową przygodę nie daje spokoju? Dlatego dziś pokażę Wam sprawdzone sposoby na tanie, a nawet darmowe granie na takich platformach jak na przykład Steam, GOG, Epic Games i wiele innych. A więc zaczynamy. Zacznijmy więc od pierwszego i najprostszego sposobu, jakim jest sam sklep Steam. Może i na pierwszy rzut oka nie wydawać się to zbyt oczywiste, ale regularne odwiedzanie Steama to według mnie podstawa. Warto zwracać tutaj uwagę na wyprzedaże sezonowe, to prawdziwe święta dla łowców okazji. Ogromne zniżki na tysiące tytułów sprawiają, że można uchwycić tytuły czasem taniej niż w keyshopach, które omówimy sobie oczywiście w kolejnej części tego filmu. Oprócz tego mamy również oferty dnia, tygodnia, weekendowe, czyli ograniczone czasowo promocje, dzięki którym również możemy ustrzelić perełki w zaskakująco niskich cenach. Darmowe weekendy. Tutaj należy też pamiętać, że wielu deweloperów oferuje możliwość darmowego przetestowania swoich gier przez cały weekend. I jest to z reguły świetna okazja, dzięki której możecie sprawdzić tytuł przed zakupem, a czasem nawet i go ukończyć. No i tutaj od razu przejdźmy płynnie do pakietów gier, czyli tak zwanych bundli. Kupowanie gier w pakietach często wychodzi znacznie taniej, aniżeli kupowanie ich pojedynczo. I jeśli interesuje Was na przykład seria gry lub gry od konkretnego wydawcy, to warto pokusić się właśnie o taki zestaw. Ale jak to mawiają, nie samym Steamem żyje człowiek i gry na Steam możemy zdobyć również w zewnętrznych serwisach, a skoro poruszyłem temat bundli, to od razu wspomnę o pierwszym, czyli Humble Bundle, który znany jest z oferowania pakietów gier za kilka lub kilkanaście dolarów, gdzie część dochodu przeznaczona jest na cele charytatywne. Oprócz samych okazji na gry Steam, można znaleźć tam również świetne paczki z e-bookami czy oprogramowaniem. Kolejna platforma to Fanatical. Podobnie jak Humble Bundle oferuje również atrakcyjne pakiety gier oraz indywidualne promocje. Mają również swój program lojalnościowy i częste wyprzedaże, a także podobnie jak w przypadku Humble Bundle posiadają oddzielny sklep, gdzie również warto wypatrywać promocji. W sieci również krąży wiele kodów rabatowych, które warto wpisywać podczas podsumowania zamówienia. Dla fanów wrażeń są też mystery boxy i czasem możemy trafić naprawdę spoko gry. Warto tutaj też przypomnieć o Instant Gaming. Tu możecie znaleźć również wiele tanich tytułów, nawet poniżej 5 zł, nie tylko na Steam, ale także inne platformy. Ok, przejdźmy teraz zatem do samych platform z grami, gdzie możemy otrzymać również gry darmowe i to nie byle jakie, a dodam, że znajdą się również i nowości. Pierwsza z nich to Epic Games, która praktycznie non-stop potrafi nas uraczyć darmowymi tytułami.
Warto tu zaglądać często i najzwyczajniej w świecie odbierać te gry, ponieważ tytuły lądują od razu do naszej biblioteki, natomiast czas zawsze mamy ograniczony. Jeśli nie odbierzemy gry w danym okresie, to darmowy tytuł będzie znowu płatny. Druga z moich ulubionych platform to gog.com, czyli Good Old Games. Specjalizuje się głównie w grach na własność, nie tak jak w przypadku Steam, i warto więc tutaj zaglądać, jeśli szukacie klasyków. Jeśli chodzi o te dwie platformy, czyli Epic Games czy GOG, to powinienem w tym miejscu wspomnieć o subskrypcji Amazon Prime, która oprócz darmowych dostaw i dostępu do Prime Video umożliwia również dostęp do platformy Prime Gaming. Oprócz tego, że Amazon Prime Gaming jest oddzielną platformą ze swoją biblioteką, to dość często otrzymujemy kody, które możemy wykorzystać właśnie w bibliotekach takich jak GOG, Epic czy Microsoft. Oczywiście w ramach subskrypcji dostaniemy również prezenty i dodatki do niektórych gier. Kolejna kategoria, jeśli chodzi o gry, to keyshopy, czyli tak uproszczając takie marketplace'y, gdzie różni użytkownicy lub firmy mogą sprzedawać klucze. No i tutaj warto ewentualnie sprawdzić opinię. To rozwiązanie ma zarówno zwolenników, jak i przeciwników i warto sprawdzić przed zakupem, czy dostaniemy kod, czy jest to na przykład konto z grą albo gift na nowe konto, czy też zadziała w naszym regionie. Do popularnych keyshopów należą m.in. G2A.com. Swoją drogą nagrałem kilka openingów randomowych paczek na kanale, bo takie mystery boxy również proponują. Inne podobne serwisy to na przykład Eneba, Kinguin czy CDKeys. Tych keyshopów jest masa, więc każdy pewnie znajdzie jakiś swój ulubiony. A co jeśli chcemy zagrać zupełnie za darmo? Tutaj warto sprawdzić bogatą ofertę free to play na Steam. I od razu nadmienię, że nie są to wersje demo, a pełnoprawne produkcje, w które możecie grać bez żadnych opłat. Tytuły takie jak Dota 2, Apex Legends, Warframe, Path of Exile 1 czy Counter-Strike 2 oferują setki, a nawet tysiące godzin rozgrywki. Oczywiście często posiadają opcjonalne mikropłatności za przedmioty kosmetyczne, ale podstawowa rozgrywka jest zupełnie darmowa. Poza znanymi tytułami w sekcji free to play znajdziecie mnóstwo mniejszych, ale również wciągających gier niezależnych z różnych gatunków. Warto więc eksplorować i odkrywać. No okej, mamy fajne promocje, ale jak się o nich dowiadywać? Jest kilka trików, które Wam w tym pomogą. Pierwsze to porównywarki cen gier, na przykład GG Deals. Portal, który łączy wiele promocji w jednym miejscu, ale portale takie jak na przykład Łowcy Gier czy Planeta Gracza również informują na bieżąco o promocjach. Kolejna opcja to wishlisty, czyli listy życzeń. Jeśli tylko jakiś tytuł Was interesuje, warto go zaznaczyć na przykład na Steam, bo od razu w momencie probek dostajemy informację. I opcja, którą nie wszyscy mogą znać, ale jest równie prosta, czyli wymiana i handel przedmiotami Steam.
Jeśli gracie w gry, które oferują karty kolekcjonerskie, to po przegraniu kilku chwil w daną grę, karta kolekcjonerska ląduje w waszym ekwipunku i możecie ją sprzedać na rynku społeczności Steam. Kwota wtedy wędruje na wasze konto i możecie przeznaczyć ją na zakup nowych gier. Chociaż kwoty nie są jakieś wielkie, to podczas grania w wiele tytułów tych kart kolekcjonerskich może wam się troszkę nazbierać. Jak widzicie, świat taniego, a nawet darmowego grania stoi przed wami otworem. Wystarczy odrobina sprytu, cierpliwości i wiedzy, gdzie szukać. Jeżeli uważacie, że pominąłem jakiś ważny wątek dotyczący darmowego lub taniego grania, podzielcie się tym w komentarzu pod filmem. Pamiętajcie również o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!